O radzie kapłanów i doktorów na zgubę Jezusa. Rada złości ludzkiej, rada miłości Bożej. Straszliwa rada złości, dawno przepowiedziana przez króla proroka, zaczyna się spełniać. Bliska już ta chwila, kiedy staną wespół mocarze ziemscy, a książęta zejdą się w gromadę przeciw Panu i przeciw Chrystusowi Jego. Już zebrana w Jerozolimie Rada Najwyższa szuka dróg i sposobów wydania na śmierć tego, który jest sprawcą żywota. Zebrali tedy najwyżsi kapłani i faryzeusze radę i mówili: cóż czynimy, albowiem ten człowiek wiele cudów czyni. Jeśli go tak zaniechamy, wszyscy weń uwierzą i przyjdą Rzymianie i wezmą nasze miejsce i naród. Jakiż wstrętny widok przedstawia to zgromadzenie. Złość ludzka i złość szatańska sprzysięgła się tu na życie Najświętsze Zbawiciela. Dwojakie jest na tym świecie królestwo, wzajemnie sobie przeciwne w swej naturze i celach, w swoich pobudkach i środkach. Jedno jest królestwo Boga, drugie królestwo czarta, księcia tego świata. Królestwo Boże jest królestwem sprawiedliwości, pokoju i miłości Boga i bliźniego. A cel jego ten, by ludzie stawali się podobnymi Bogu, owszem, by przez łaskę stali się uczestnikami natury Bożej i dostąpili szczęśliwości wiecznej. Przeciwko Królestwu Bożemu staje królestwo czarta, z nieubłaganą nienawiścią na zgubę jego i zwolenników jego pracujące. Każde z tych królestw ma swego wodza. Na czele zastępów Królestwa Bożego stoi Jezus Chrystus. Na chorągwi Jego wypisane godła: wiara, nadzieja i miłość, zaparcie się, miłość bliźniego, pokora, cierpliwość w noszeniu krzyża i utrapienia. Każdy, kto idzie za tym wodzem i zasady jego wiernie zachowuje, staje się jemu podobnym i kiedyś, po krótkim znoju bojowania i cierpienia, zwycięsko wnijdzie za nim do niebieskiego Jeruzalem, gdzie jest szczęśliwość bez końca. Na czele hufców drugiego królestwa stoi czart i on ma chorągiew swoją. Na niej te godła: niewiara, rozpacz, nienawiść Boga, łakomstwo, pycha, kłamstwo, rozkosz cielesna, gniew i mężobójstwo.
A którzy idą za tym wodzem i trzymają się zasad jego, stają się jemu podobni i kiedyś, po krótkim używaniu dóbr i uciech tej ziemi, w nieuleczonej rozpaczy zstąpią za nim do piekła, kędy jest ogień na wieki nieugaszony i męka bez końca. Zgromadzenie Najwyższej Rady w Jeruzalem stawia nam przed oczy bardzo wybitny przykład, jak on, wódz piekielny, rządzi sługami swymi i do jakiego stopnia złość ludzka pod wpływem jego dojść może. Tych kilka słów, które nam ewangelista z posiedzenia Rady przytoczył, jasno pokazuje, ile złości mieściło się w duszach jej członków. Naprzód mówią o boskim Zbawicielu z pogardą. Ten człowiek, tak go pogardliwie nazywają, jak gdyby tylko człowiekiem był i to jeszcze najpodlejszym. A jednak, dodaje tu święty Jan Złotousty, nie mogą mu zaprzeczyć tej nadzwyczajnej potęgi, która daje świadectwo o bóstwie Jego. Sami przyznają, że Jezus wiele cudów czyni i dlatego się boją, że w końcu wszyscy w Niego uwierzą. Było to bowiem w parę dni po cudownym wskrzeszeniu Łazarza. Takie znaki i cuda, które widocznie boska tylko moc zdziałać mogła, powinny były zastanowić kapłanów i faryzeuszów i przywieść ich do uznania, że Chrystus Pan rzeczywiście jest Mesjaszem obiecanym. Łatwo byliby przyszli do tego uznania, gdyby im chodziło o prawdę, ale właśnie prawdy przyjąć nie chcieli. Nie pragnęli wcale Królestwa Bożego, ale trzymali się kurczowo Królestwa Ziemskiego i własnej pychy. Uznanie Pana Jezusa i oddanie Mu czci należnej zdawało im się pokrzywdzeniem i poniżeniem godności swojej. Stąd w nich ta zawzięta nienawiść przeciw Zbawicielowi i postanowienie, by go zgładzić z tego świata. Od dawna już o tym myśleli. Teraz chodziło tylko o znalezienie obłudnego pozoru na usprawiedliwienie morderstwa. I oto pozór gotowy. Pokryją się pięknym płaszczykiem miłości ojczyzny i wierności należnej monarsze. Inaczej bowiem, mówią, przyjdą Rzymianie i wezmą miejsce nasze i naród. Chcieli zgładzić Chrystusa, powiada święty Jan Złotousty, aby ocalić kraj swój naród, ale właśnie przez to, że go zgładzili, ściągnęli na siebie i na naród swój zagładę. Utraty rzeczy doczesnych się bali, dodaje święty Augustyn, a o rzeczy wieczne nie dbali, dlatego jedno i drugie postradali.
Taki sam i dzisiaj jeszcze jest charakter bezbożnych. Na takąż samą zgubę prowadzą drogi, którymi ci nieszczęśni chodzą. Bezbożnicy, którzy za dni naszych zapamiętawą pałają nienawiścią do Chrystusa i Kościoła Jego, radzi by, gdyby mogli, z korzeniem wyrwać z tego świata wszystką wiarę chrześcijańską. Za młodu nie byli tak przewrotni, stopniowo i powoli zstępowali do tego królestwa ciemności, w którym teraz leżą pogrążeni. Z początku człowiek bez dalszej myśli szuka uciechy w rzeczach stworzonych, dla samej tylko przyjemności i rozkoszy. Ale powoli, coraz głębiej zanurza się w tej ziemi, wreszcie bogactwa, używanie i sława zajmują wyłącznie jego serce. Dla prawd i spraw Bożych traci coraz bardziej wszelki smak i zrozumienie. I tak powoli coraz głębiej zstępuje w dół z obojętności do zapomnienia o Bogu i do odstąpienia od Boga, które nieraz potęguje się i rośnie do formalnej nienawiści Boga i rzeczy Bożych. O duszo wierna, czuwaj na każdy czas i bądź gorliwą w modlitwie, by cię nigdy nie ogarnął zmrok tych okropnych ciemności. Westchnienie Boże. Tak to więc, o Boże, straszliwa złość grzechu, iż nie tylko boską wolą Twoją gardzi, ale i własnego Syna Twego na srogą śmierć skazuje. O Jezu najsłodszy, chroń mię od tego największego nieszczęścia. Spraw łaską Twoją, bym złość grzechu nie tylko rozumiał, ale i z całego serca nią się brzydził. Któż zdoła wyjść cały z niezliczonych niebezpieczeństw życia tego? Ten bez wątpienia i ten tylko, kto serca jest pokornego i w modlitwie żarliwy, a wszystką ufność swoją pokłada w nieskończonych zasługach Twoich i w nieskończonym miłosierdziu Twoim. Pokorę ducha modlitwy, ufność, te łaski przyczyną swoją wyjednaj mi u Syna Twego, o najłaskawsza Panno Maryjo. Pan Jezus wiedział o wszystkim, co się działo na zgromadzeniu Rady Żydowskiej. Zapamiętałe nienawistne bluźnierstwa nienawiści, jadowite i zazdrosne oszczerstwa, które w komnacie radnej się rozlegały, głęboko raniły najłaskawsze serce Jego. Dla ludzi i dla zbawienia ludzkiego przyszedł na świat. Dla nich tylko żył dotąd i pracował. A teraz, gdy ludzie tak się Mu za miłość odpłacają, co uczyni?
Według pojęć ludzkich niewdzięczność słusznym jest powodem do zerwania choćby najdawniejszych przyjaźni. Czy Jezus teraz przerwie rozpoczęte dzieło odkupienia ludzkiego i porzucając niewdzięczną ziemię do nieba powróci? Tego zapewne wymagała sprawiedliwość, ale na to się zgodzić nie mogła boska miłość Jego. Raczej tę radę złości ludzkiej uknutą przeciw Niemu zwycięży i obali boską radą najwspanialszej, nieogarnionej miłości. Na czym zasadza się ta rada boskiej miłości? Na trojakim darze, z których każdy ma cenę nieskończoną. Gdy Jezus, narodziwszy się na ten świat, leżał w żłóbku betlejemskim, rodzaj ludzki w osobie trzech królów złożył mu w ofierze trzy dary: złoto, kadzidło i mirę. Tenże trojaki dar Jezus oddał ludziom. Dał im złoto cudownej miłości swojej w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Dał im kadzidło macierzyńskiej przyczyny i miłosierdzia, własną matkę swoją najświętszą, ustanawiając ich matką. Dał im wreszcie mirę gorzkiej męki swojej i śmierci na krzyżu. Tak więc nie przerwał Zbawiciel dla niewdzięczności ludzkiej boskiego dzieła odkupienia, ale je raczej dopełnił i doprowadził aż do szczytu. A szczytem tym jest właśnie ten trojaki dar, który na kształt potrójnej korony wieńczy dzieło świętej miłości Jego. Niezadługo w dalszej kolei rozmyślań naszych ujrzymy, jak Pan zgromadza naokoło siebie najmilszych uczniów swoich, aby pożywać z nimi baranka wielkanocnego i ustanowić z rzewną uroczystością najświętszą ofiarę i sakrament ołtarza. W tej ofierze najświętszej Pan Jezus bezprzestannie i po wszystkie czasy w sposób niekrwawy ofiaruje siebie za nas Ojcu swemu niebieskiemu. Jaki umysł ludzki zdołałby pomyśleć rzecz podobną, gdyby nam jej wiara boska nie objawiła? Tak i w Najświętszym Sakramencie Pan Jezus mieszka z nami po wszystkie dni i nigdy nas nie opuszcza. W przypadku ołtarza założył królewską stolicę nieskończonej miłości swojej, bo rozkoszą Jego jest mieszkać z synami człowieczymi. Dlatego w tej cudownej tajemnicy wynalazł w taki sposób, aby choć zakończył śmiertelne na tej ziemi życie swoje, przecie z pełnością bóstwa swego i świętego człowieczeństwa swego, bezprzestannie aż do skończenia czasów w świętym Kościele swoim pozostawał obecny.
I tak w tym boskim sakramencie zostawił ludziom wieczną pamiątkę męki i miłości swojej i źródło wszelkich łask. Sam też czas, jaki Pan wybrał na ustanowienie tej najświętszej tajemnicy, nowym jest dowodem miłości Jego, bo właśnie w tej samej chwili, kiedy nieprzyjaciele Jego knuli niecny zamiar zgładzenia Go z tej ziemi, On postanowił w taki sposób uczynić sobie nieustające mieszkanie na ziemi. Każdy, ktokolwiek godnie pożywa tego chleba niebieskiego, łączy się jak najbliżej z Jezusem. Każdy, ktokolwiek odwiedzi w Kościele ten sakrament i pokłon mu odda, znajdzie w nim najczulszego duszy swej przyjaciela, pasterza dobrego, miłosiernego Samarytanina, najlepszego pocieszyciela i hojnego dawcę łask wszelkich. Zaprawdę w tym najświętszym sakramencie jaśnieje szczere złoto niepojętej miłości Bożej. Powtórę, darował nam Pan Jezus najmilszą matkę swoją, aby każdemu z nas była matką i orędowniczką. Słusznie Kościół Święty, stosując do Maryi Panny słowa mędrca pańskiego, porównywa ją z wonnym kadzidłem. Najświętsza Panna Maryja na każdy dzień życia swego była przed oczyma Boga jak słodko wstępująca wonność kadzidła. Teraz z hojnego daru boskiego jej Syna ta wonność staje się i naszym udziałem. Odtąd Maryja Panna będzie najczulszą matką naszą. Jako wonny dym kadzidła, wstępując przed stolicę Bożą, wyjedna każdemu, kto jej wzywa, łaskę przebaczenia i zbawienia. Po trzecie, darował nam Pan Jezus mirę gorzkiej męki i śmierci swojej. Gdyby boski Zbawiciel niczego więcej nie zamierzał uczynić, przychodząc na tę ziemię, tylko zadośćuczynić za grzechy nasze, dzieło odkupienia naszego nie potrzebowałoby tak wielkiego zachodu. Boć wszystko, cokolwiek Syn Boży, choćby rzecz najmniejszą uczynił dla naszego zbawienia, miało w sobie wartość i zasługę nieskończoną. Lecz boski miłośnik dusz naszych nie mógł uspokoić najświętsze serce swe, dopóki w najsroższych boleściach na krzyżu całego siebie dla miłości naszej nie wyniszczył. Niechże Jemu będzie za to miłość, cześć, chwała, pokłon i dziękczynienie na wieki wieczne.
Twoją teraz rzeczą serce boskiego Zbawiciela w dwójnasób ucieszyć. Widziałeś, z jakim weselem Pan Jezus przekazał nam trzy drogie dary swoje. Lecz w dwójnasób większe będzie miał wesele, gdy ujrzy, jak Ty te święte dary wdzięcznym sercem przyjmujesz i godnie ich na chwałę Jego i na zbawienie swej duszy używasz. Częste przystępowanie do sakramentów świętych, synowska miłość ku Najświętszej Pannie, wdzięczne rozpamiętywanie gorzkiej męki Zbawiciela, te trzy rzeczy miej sobie za najświętszą serca Twemu powinność i potrzebę. Nie chodź drogami dusz oziębłych, które mało albo zgoła nic się nie troszczą o miłość boskiego oblubieńca swego. Z gorącym utęsknieniem szukaj na każdy dzień Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Szukaj Go z Maryją, najmilszą Matką Jego i naszą. Szukaj Go w tajemnicach gorzkiej męki Jego. Niczego więcej na tej ziemi nie pragnij, jeno Jezusa i miłości Jego świętej. Tego jednego i On od Ciebie wymaga. Za wszystkie niewypowiedziane ofiary, jakie poniósł dla Ciebie, tego jednego żąda od Ciebie, byś Go miłował z wszystkiego serca swego. Jezus tak bardzo nas umiłował, powiada święty Alfons, doktor Kościoła, dlatego pragnie wzajemnej, jak najgorętszej miłości naszej. Dla pozyskania sobie miłości naszej uczynił i wycierpiał wszystko, cokolwiek uczynić i wycierpieć mógł. I z krzyża swego słusznie mówi do każdego z nas: co jest, com więcej miał czynić Tobie, a nie uczyniłem. Westchnienie pobożne. O Boże i Zbawicielu mój, jakimi słowy zdołam wysławić nieskończoną miłość Twoją? Nie zważając na wszystką złość i niewdzięczność świata, za nas grzeszników oddałeś siebie na ofiarę. A jakże wielkie i drogie dary miłości Twojej zostawiłeś nam. Żaden anioł nie zdoła takiej łaskawości Twojej wedle zasługi wychwalić. A przecie sumienie wyrzuca mi, że nie z taką, jak byłem powinien, wiernością i pilnością. Z tego czasu drogiego i z tych drogich łask korzystałem. Odtąd mam szczerą wolę naprawić przeszłą opieszałość moją. A Ty, Panie, spraw łaską Twoją, bym już przecie zaliczył się do rzędu tych wiernych sług Twoich, którzy całym życiem swoim Ciebie chwalą i we wszystkim szukają jedynie boskiego upodobania Twojego. O Maryjo, chroń mię od wszelkiej złości grzechu, a uproś mi, bym Jezusa, boskiego Syna Twego, doskonałą miłością miłował.